Wszystkich!
Ale a co śpiewamy?
Yy, Szachtem mają wejścia show mimo Haleka Jeszua.
Machaj Jeszua. To znaczy yy, i będzie czerpać ze zdroju, z radością ze zdroju zbawienia. dwanaście trzy. Izajasz, dwunasty rozdział, trzeci werset. Szaftem majem bejsa są, mimane Yeshua.
Mają wejścia show mimo Haleka Jeszua.
Hej, szaftem majem bejsa są, mimane Yeshua.
Mają wejścia show mimo Haleka
Majem, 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 majem. Hej, majem bejsa są, majem, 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 majem. Hej, majem bejsa są, majem, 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 majem bejsa są, majem, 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 majem.
My mają wejścia show, mają wejścia show,
Majem, majem bejsa są, szaftem majem bejsa są, mimane Yeshua, szaftem majem bejsa są, mimane Yeshua, majem, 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 majem. Hej, majem bejsa są, majem, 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 majem. Hej, majem bejsa są, majem, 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 majem bejsa są, majem, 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 majem bejsa są, szaftem majem bejsa są, mimane Yeshua, szaftem majem bejsa są, mimane Yeshua, majem, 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 majem.
mają wejścia show, hej, mają wejścia show, mają wejścia show,
Hej, majem bejsa są, majem, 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 majem. Hej, majem bejsa są, majem, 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 majem bejsa są, majem, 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 majem bejsa są.
wejścia show.
I będziecie czerpać ze zdrowiu, z radością ze zdrowia zbawienia. Amen.
Amen.
Czy wiecie, że Bóg chce naszej radości, żebyś się cieszył, nie żebyś był ciągle zmartwiony? Jak ja widzę ludzi, którzy mówią Pana w ciągłym zmartwieniu, to mi się od razu jedna odpowiedź po, po, pokutuje. Wiecie, Pan cierpiał za nas wszystkich. Amen.
Amen.
Umierał na krzyżu, tam nie było wyrazów radości, tam był, tam był wyraz odrzucenia ciężaru, niesienia ciężaru grzechu, ciężaru grzechu i, i, i przeżywał wielkie chwile. Nie do rozpoznania był jego wygląd. I, i był, przeżył niesamowite chwile, niesamowite minimum trzy cztery godziny na krzyżu, które, które cierpiał od godziny szóstej do dziewiątej i dopóki nie, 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 nie zapadł totalny mrok i dopóki nie zatrzęsła się ziemia i Pan do ducha. I y, to był, to był najcięższy z możliwych czasów, jaki ktokolwiek kiedykolwiek mógł przeżyć na ziemi. I to kosmos odczuł, wszyscy odczuli. Y, y, są ludzie, którzy uważają, że mogą dojść do tego cierpienia. Nic nie dodasz. Ty w ogóle nie musisz cierpieć już więcej. Możesz przyjąć zbawienie z łaski, możesz przyjąć przebaczenie z łaski, możesz przyjąć uzdrowienie, uwolnienie z łaski. Amen.
Wymyślane jest teraz wszystko na, na wiele sposobów. Ludzie ubierają maski cierpiętnicze, dziwne, różne. Ja myślę, że powodem jest to, że, że może przestałeś pokutować, że może nie pokutowałeś, nie pokutujesz, nie, nie chcesz się poddać Bogu. Ale, yy, ale dzisiaj wiemy, my wiemy, że Bóg jest Bogiem radości. Amen.
Amen.
Bóg jest Bogiem radości. Ktoś się wzoruje na Żydach. Mam kilku przyjaciół, już nie mogę ich słuchać, już nie mogę ich słuchać. Ciągle się kierują Żydami. Żydzi odrzucili Jezusa. Jest tam, nawracają się i chcemy, żeby się nawrócili. Nasi starsi, starsi bracia w Panu, ale nie są przykładem wiary.
Amen.
Nie są przykładem wiary. Jakby wierzyli, to by żyli. A popatrzcie, co się dzieje. Wspaniała ziemia obiecana, wielkie rzeczy. Oni pokutują, oni robią, co chcą. Największa rozwiązłość, największe, największe, naj, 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 najgorsze grzechy to tam. A o religii nie wspomnę. Czego sięga religia? Yy, ortodoksyjni Żydzi potrafią się zabić za... Wy, wy, jak, jak obejrzycie kilka może filmików na, na YouTubie, nieśmiesznych, nie właśnie nieśmiesznych filmików, to zobaczycie, że nie chcielibyście, by, nie, nie chcielibyście, by, nie chcielibyście
Śmiesznych filmików?
Tak.
być tacy. Nie chcielibyście być tacy. Nie chcielibyśmy być tacy.
Tata, a mamy...
Bóg jest Bogiem życia. Amen. Bóg jest Bogiem radości, przebaczenia, błogosławieństwa. I y, to się zaczyna od tego miejsca, od tego miejsca, kiedy uznasz go jako swojego Zbawiciela.
Amen.
Jeżeli już go uznasz za Zbawiciela, to ty musisz pokutować. Pan Jezus nie musi. Pan, Pan Jezus wziął twoje grzechy, umarł za ciebie, ty musisz do nich tylko przyznać. Amen.
Amen.
Tylko się przyznaj. W Izajaszu prorok mówi, tylko wyznaj, tylko wyznaj, że, że mnie opuściłeś. Tylko się przyznaj do swojej winy. Bóg nie zawinił w niczym.
Nie
Człowiek odstąpi od Boga. Bóg dał mu wolną wolę. I, i wolna wola y, bez Boga, jak ktoś, jak ktoś y, próbuje rzeczy robić bez Boga, dalej, dalej to prowadzi do grzechu. Możesz tańczyć, udawać radość, możesz robić nie wiadomo co. Możesz być, możesz mieć kilka masek, a w sercu, jeżeli nie pokutujesz, jeżeli nie, nie, ma, nie wiesz, że Bóg ci przebaczył, będzie ci ciężko, będziesz, będziesz cięż, ciężko żyć. Są kościoły, mają swój rytm. Pięć, pięć piosenek, dwa razy zatańczymy, coś tam zrobimy, a będziemy się cieszyli, bo tak wypada. Wypada przede wszystkim pokutować, przede wszystkim szukać Boga i jak najbardziej cieszyć się, radować się z tego. Ja nie chcę teraz, y, mówię bezimiennie o kościołach, ale cieszę się na przykład, że trzydzieści dziewięć lat temu, jak poznałem Boga, poznałem w Gliwicach w kościele było wielkie przebudzenie. To był niewielki kościół, ale się bardzo szybko zaczął rozrastać. Piękne rzeczy się działy. Cała Polska przyjeżdżała do, do, do naszego kościoła i wspaniali kaznodzieje, niesamowici. Kamil Majdali, Toma, Tom, Tom Kostamo, yy, yy, mógłbym wymieniać wiele nazwisk wspaniałych. Często było tak, że jeden za drugim mówił to samo kazanie, nie mogli się, nie mogli, yy, bardzo podobne kazanie, yy, ale nie mogli się słyszeć, bo się nie widzieli. To nie była era yy, telefonów komórkowych i, i komputerów. To, był, to były jeszcze zwyczajne, normalne czasy. <laughs> I, i przy, przyjeżdżali, najlepsze, najlepsze było to, jak w ciągu trzech tygodni czy trzech miesięcy, e, y, jakkolwiek, trzy, liczba trzy pada. Y, po prostu przyszli ludzie, jeden po drugim mówił, w jaki sposób czyta Biblię. Każdy mówił tą samą rzecz. Każdy mówił, ja tak się nauczyłem czytać Biblię i tak czytam. Dzięki czemu po prostu mogę, <laughs> no wiele, wie, wiele set razy przeczytałem y, wiele ksiąg, ale, ale na przykład Księgę Psalmów, jeżeli zaczniesz czytać pięć psalmów dziennie, dzisiaj jest trzydziesty dzień y, miesiąca i czytasz co trzydzieści, czyli pięć psalmów, pozwala ci, czytając dziennie, po, pozwala ci objąć całą tą księgę. Pierwszego czytasz trzydziesty pierwszego, czytasz pierwszy, trzydziesty pierwszy, sześćdziesiąty pierwszy, dziewiąty pierwszy, sto dwudziesty pierwszy i część Starego Testamentu, część Nowego Testamentu. Jak będziesz tak robić, to jest taki naturalny sposób, dopóki ci Duch Święty nie powie, czytaj to, czy, czy wyraźnie odczujesz czegoś, znaczy masz się konkretnie skupić. Może masz się skupić, może masz się skupić na tym, że czytać charaktery Biblii. Patrzysz na Dawida, patrzysz na, na Jozuego, patrzysz na, na <laughs> oczywiście Pana Jezusa, the best. Ale, ale y, może czytasz od strony kulturowej, patrzysz, jak ludzie y, się zachowywali w tym czasie. Dlaczego tylko w jednym liście jest mowa o, o chustkach? Wiele kościołów tylko to nosi. Tylko kobiety muszą nosić chustki. Na, na wschodzie, jak jeździłem na, na, do Ukrainy, Białorusi, Mołdawii tak samo. Wszystkie siostry musiały nosić chustkę. Tylko do jednego kościoła, Pa, Paweł tak powiedział, żeby chustki nosiły, bo chodziło o, o szerzącą się, yy, yy, szerzący się grzech wokoło i yy, to był, to był nakaz dla tego kościoła. Nie był to nakaz w sensie powszechnym. Okay? Ze wszystkiego można zrobić religię, z każdej rzeczy, ale religię, czyli powtarzający się ry, rytuał, który, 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 czyli pewną formę, która nie ma nic wspólnego z treścią, nie ma nic wspólnego z Bogiem. I my dzisiaj nie jesteśmy po to, żeby, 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 żeby tutaj jakąś formę uprawiać, ale jakąkolwiek religijność, ale żeby szukać Boga. Są rzeczy, które w tym sensie są y, bardzo, bardzo pomocne. Pan Jezus był religijny w tym sensie, że, że codziennie rano się modlił. Okay? Już nie wiem, gdzie jest, a Pan Jezus szedł się modlić. Bardzo często noce spędzał na modlitwie. On miał swój rytuał. W tym sensie miał, on wiedział, że właściwie nie bez tego, jak nie będzie szukał Boga, to, to i nie będzie przebywał z Nim, to nie będzie miał siły, nie będzie miał się czym dzielić, nie będzie, nie, nie ma, nie będzie sam z siebie nie wykona, nie wykona tego, co, co, co powinien wykonać. Czwarty rozdział Ewangelii Jana, Pan Jezus powiedział do, do kobiety, yy, która przyszła do źródła, on powiedział, że moim pokarmem jest jest wykonywać wolę Bożą. Okay? Wykonywanie woli Bożej było, było pokarmem Pana Jezusa. To jest i fizycznym, i duchowym, bo kiedy ty wypełniasz wolę Bożą, to Bóg ci da ludzi, czy da y, ludzi, czy da możliwości tego, żebyś był zaspokojony. Amen? Ale najpierw musisz robić, wykonywać wolę Bożą. I ludzi to czyni, i ludzi robi wolę swoją, a, a wolę Bożą. To jest ten, ten, to jest pytanie, które, które do, dotyczy każdego człowieka, po to, jeżeli wiesz, że nie, jeżeli wiesz, że nie, to dzisiaj pokutuj. Dzisiaj powiedz: Panie Boże, ja wyznaję mój grzech. My dzisiaj chcemy zaśpiewać jeszcze, jeszcze jedną, dwie pieśni, kontynuować yy, kazanie, które się zaczęło. <laughs> Halleluja. Boża miłość jak rzeka, Boża miłość jak rzeka, Boża miłość wypełnia duszę mą. Boża miłość jak rzeka, Boża miłość jak rzeka, Boża miłość wypełnia duszę mą. Boża łaska jak rzeka, Boża łaska jak rzeka, Boża łaska wypełnia duszę mą. Boża łaska jak rzeka, Boża łaska jak rzeka, Boża łaska wypełnia duszę mą. Boży pokój jak rzeka, Boży pokój jak rzeka, Boży pokój wypełnia duszę mą. Boży pokój jak rzeka, Boży pokój jak rzeka, Boży pokój wypełnia duszę mą. Amen. Boża radość jak rzeka, Boża radość jak rzeka, Boża radość wypełnia duszę mą. Alleluja, Boża radość jak rzeka, Boża radość jak rzeka, Boża radość wypełnia duszę mą. Boża moc jak rzeka, Boża moc jak rzeka, Boża moc dziś wypełnia duszę mą. Jeśli wypełnia, to niech wypełnia. Boża moc jak rzeka, Boża moc jak rzeka, Boża moc dziś niech wypełnia duszę mą. Boża chwała jak rzeka, Boża chwała jak rzeka, Boża chwała wypełnia duszę mą. Boża chwała jak rzeka, Boża chwała jak rzeka, Boża chwała wypełnia duszę mą. Co jeszcze wypełnia twoją duszę? Naszą duszę?
This is the
Boży pokój jak rzeka, Boży pokój jak rzeka, Boży pokój wypełnia duszę mą. Boży pokój jak rzeka, Boży pokój, Boży pokój wypełnia duszę moją. Amen, alleluja. Muszę zacząć, bo y, głosić, y, bo tak jak Elihu, nie wiem, czy ktoś pamięta Elihu? Kto to był Elihu?
Co jest lichu?
Taki wspaniały człowiek. W Księdze, w Księdze Joba czytamy o, o tym, kiedy Job został, yy, był sprawdzany, yy, był próbowany i yy, kiedy Job yy, yy, odebrano właściwie wszystko zostało, włącznie z jego zdrowiem. Yy, yy, I kiedy żona powiedziała mu, żeby złorzeczył w Bogu, kiedy nie słyszał dobrych rad, przyszło trzech przyjaciół, którzy pościli, siedem dni pościli. Siedem dni pościli, bo widzieli, jaki, jaki ciężar nosi ten człowiek. Ale oni przyszli i przyszli z religijnymi tłumaczeniami do niego. To nie byli przyjaciele. Ja mam takich po uszy. Mam po uszy, naprawdę mam po uszy takich ludzi. W ogóle to, to jest ciekawostką, że dużo ludzi nas ogląda, nikt, nikt nie, nikt nawet nie, znaczy nie, przepraszam, jest, jest kilku, nie, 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 może będzie czas, że trzeba będzie wyróżnić ludzi, którzy, którzy, którzy przynajmniej powiedzą, że, że są, że, że się budują. Jeżeli się nie budujesz, to po co mnie słuchasz? To tak, tak, taka dygresja. Nie. Jeżeli, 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 jeżeli jesteś szydercą po to, żeby szukasz, szukasz powodów, po to, żeby, żeby, żeby się do czegoś do, doczepić, to też mnie nie słuchaj, bo szkoda twojego czasu, mojego na pewno. Ale jeżeli, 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 jeżeli szczerze szukasz Boga, jeżeli ci zależy na Bogu, to po prostu reaguj, żyj. Ilu ludzi stawia lajki na, na rzeczy, które są nieważne. Ja wierzę i wiem, że głoszę Słowo Boże. I y, przestałem już, y, właśnie nigdy nie walczyłem, nigdy nie walczyłem, bo, bo jedną rzecz, którą Bóg mnie dawno nauczył na samym początku, że nie mogę walczyć z Kościołem. Mimo tego, że y, ja chciałem dobrych rzeczy, robiłem, uważam, właściwe rzeczy, pod którym się podpisywało kilku pastorów, nie, nie dotykając y, y, palcami, ja dlatego, że, że y, po prostu y, miałem ciężki czas, y, y, była żona mnie opuściła i, i zostałem y, y, przez wielu ludzi y, no po prostu potraktowany tak, jak tak zostałem. I y, to, to w tym momencie y, nauczyłem się, że ja, moim obrońcą był i będzie Bóg jedynie. Moim, ja też nie, nie będę walczył z tymi, którzy chcą walczyć ze mną. Y, piękne słowo w psalmie, który Dawid mówi, ja bardzo często dzielę się psalmami codziennie, napiszę jakiś psalm, żeby do przeczytania ku zachęceniu yy, i takim poznaniu, absolutnym poznaniu. W psalmach dowiemy się i zobaczymy, jak, jak się żyje po chrześcijańsku. Że to, że to nie jest to takie życie i śpiewanie. O, jaki jest dobry Bóg. O, jak mnie kocha. O, jak ja kocham Boga. Wiecie, to jest za mało. Zewnętrzna, zewnętrzna, zewnętrzna forma to jest za mało. Musi być serce zaangażowane.
A jeżeli ktoś dotyka twojego serca, jedni ku dobremu, drudzy ku złemu, to musisz reagować. Jak nie zareagujesz, giniesz. dwudziesty siódmy psalm, dwudziesty siódmy psalm, jeden z najbardziej ulubionych, yy, yy, mówi o tym, żeby, żeby dwudziesty siódmy, yy, jest tam napisane takie słowo, czemu nie przeczytać właściwie, yy, yy, to, to tam jest napisane yy, te słowo na samym początku, yy, które mówi, yy, który mówi, proszę Państwa, yy, takie zdanie, yy, które mówi takie zdanie: Pan światłością moją i zbawieniem moim, kogóż bać się będę, Pan ochroną życia mego, kogóż mam się lękać.
Jaki? A mu to pierwszy.
Człowiek, który, który ma świadomość Boga, jest namaszczony, jest, po, jest wybrany przez Boga trzydzieści lat, trzydzieści, siedemnaście lat mniej więcej, jest goniony po pustyni przez religię, przez religijnego przywódcę i nie może nic zrobić, tylko ucieka, bo nie chce walczyć z, z nim. Przeciwnie, uważa, szanuje. Ja szanuję Kościół, bo ja, bo ja przez Kościół poznałem Boga, przez ludzi. Nie miałem objawień anielskich w tym sensie, w dziedzinie zbawienia. Wiele razy Bóg do mnie mówił, miałem wizje i sny wielokrotnie. Wielokrotnie się w ogóle nie chcę nimi dzielić, bo, bo znam takie, takich ludzi, którzy tylko tym żyją i jeżeli nie mają, jeżeli tego nie mają, to uważają, to uważają, że Biblia mało znaczy. Ale powiem tak, yy, yy, Biblia jest numer jeden, a i na tej podstawie możesz badać, czy cokolwiek masz, czy te sny, czy te, czy te wizje, które masz, są od Boga, czy nie. Paweł mówi, że się nie będzie tym chwalił nawet. I napisał listy.
Amen.
Paweł się nie, nie chwalił co do, co do objawień pańskich, bo, bo, bo też z objawieniami tak jest, że jeżeli, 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 jeżeli zaczniesz się bardzo na tym z, yy, yy, fokusować, na, na, na tym, na tym skupiać, to, to, to możesz szybko paść w pychę, bo Bóg do mnie przemówił.
Rozwijać.
Wiecie, no, no nie każdy ma wizję, no nie każdy ma sny, ale ja otrzymałem od Boga.
Nie każdy ma ten dar. Amen.
To <laughs> yy, śmieszne, dla mnie śmieszne, tylko potem to się przekłada w wielki grzech.
Amen.
Znam ludzi, którzy tylko tak żyją. Yy, a, I Dawid mówi takie zda- zdanie: kogoż bać się będę, Pan ochroną życia mego, kogóż mam się lękać? On zadaje pytanie, bo wie, że jest atakowany. Tak naprawdę, jeżeli nie jesteś atakowany, że śpisz, jesteś, śpisz snem religijnym. Wielu ludzi, yy, bohaterów biblijnych, przeczytaj sobie taką książkę Generałowie Boży, gdzieś ją tu mamy, tam mamy. Jak, jak wzięła, pokażemy na okładce, pokażemy okładkę. Robert Liardon, ostatnio wspominałem o nim, napisał tę książkę, doskonała książka. Polecam, kup, zdobądź, pożycz i oddaj, jak pożyczasz. A yy, bo się tak pozbyłem yy, siedemdziesiąt procent biblioteki jakiejkolwiek, jaką, jaką, jaką miałem, ale yy, a o to musiałem walczyć i wiem, że zostałem posądzony o, o, o jakieś, jakieś napastowanie może, yy, ale pomyślałem sobie, pół roku, jeżeli ktoś czyta tą książkę i nie przeczytał, to już ją potrzebuję, bo ja często lubię zerknąć do, do, do niej. Wystarczy mi kilka, kilka zdań albo, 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 albo yy, kilka yy, yy, po prostu wersów, Czy kilka stron, bo, bo mi dodaje siły to, jeżeli widzę dobry przykład. I jeden z tych przykładów czytamy o Dawidzie, który, który mówi, że Pan ochroną życia mego, koszba się, lękać się będę. Yy, yy, gdy nacierają na mnie złoczyńcy, aby pożreć ciało moje, są oni mi wrogami i nieprzyjaciółmi. Słuchaj, każdy jest twoim wrogiem i nieprzyjacielem w momencie, kiedy cię atakuje. Jeżeli go nie nazwiesz nie, wrogiem, nieprzyjacielem, Bóg mówił, żeby się modlić i błogosławić nieprzyjaciół. I jeżeli, jeżeli się nie nauczysz, to będziesz zrabowany. Wtedy twoje mury padną, będzie wykradzione, co masz z Bogiem. Ja znam takich ludzi. Ciągle bez murów chodzą. Oni są w ogóle tak otwarci. Kościół bez ścian, te sprawy po prostu wszyscy mogą, wszyscy mogą ze mną rozmawiać. Nie da się tak żyć. Pan Jezus odstępował od uczniów. Pan Jezus odchodził od uczniów. Pan Jezus musiał mieć sprawy swoje z Bogiem załatwione numer jeden. I wiedział, czym ma się dzielić, czym nie. Jeśli się wszystkim dzielisz, może być, będziesz obrabowany. Nie możesz, będziesz. I, I Dawid w walce nazywa ludzi po imieniu. Jeżeli zła nie nazwiesz złem, jeżeli grzecha, grzechem, grzechu nie nazwiesz grzechem, to, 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 to po prostu giniesz. Ja znam pastorów, znam ludzi osobiście, którzy, którzy oglądają pornografię, prawie pornografię, oglądają akty i, i po prostu mówią, to jest piękno, to piękno natury. Znam kościół w Anglii, w którym byłem, wielki, potężny kościół. I po prostu byłem zdumiony, jak w barze jest, była, był akt kobiecy. Ja myślałem sobie, no, no, no nie wierzę. Jeżeli grzechu nie nazwiesz grzechem, to cię grzech zabije. Jeżeli będziesz pił, jeżeli będziesz pił, yy, ma być dosłowny? Może, może to pomoże komuś. Jeżeli będziesz pił yy, wymiociny, a nazwiesz to kompotem, to jesteś w błędzie. <laughs> Jesteś w kompletnym błędzie. Nazwij grzech grzechem, nazwij wroga wrogiem, zwyciężysz. A może ten wróg przejdzie na twoją stronę w którymś momencie. Życzę. Okej. Y, y, czy mówiliśmy, mówię ostatnimi czasy o pokucie i myślę, że to jest temat, dopóki go nie przerobisz, no to, no to się nie rozwiniesz. Nie ma możliwości rozwoju w tym życiu bez pokory. Bez pokuty i bez pokory z tym, z tym związanej, bo dzisiaj to jest temat y, y, następny, y, to, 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 jest, to jest pokuta. Otóż jest tak, że jeżeli nie pokutujesz, to po prostu nie zapuścisz korzenia i twoje drzewo życia się nie rozwinie. I, i są ludzie, którzy, którzy, którzy wow, krzyczą o Bogu! A tam puk, puk, tam jest pusto. Ja, znam, ja mogę pokazać palcami, mogę, mogę nazwać ludzi, którzy wy, wielkie rzeczy ciągle się mówią, o sobie mówią, ciągle mówią i modlą się przy tym, nie wiadomo co, mówią takie bzdury, że po prostu żal.
I już nie mówiąc o tym, że, że i tak wszyscy wiedzą, że, że to nie jest prawdą ich życia. Pan Jezus jest prawdą. Jeżeli On się stanie prawdą twojego życia, zaczynasz chodzić na fundamencie, zaczynasz wierzyć właściwej osobie, nie na sobie, tylko na Nim i, i, i na pewno będzie ci, Bóg ci nie będzie wytykał błędów, ale Bóg ci pokaże miejsca słabe, że grzeszne, które, które musisz zostawić, żebyś mógł się rozwinąć, żebyś mogła się rozwinąć. Amen? Bóg nie jest tym, który ciągle tylko czeka, komu grzech wypomnieć. Nie. Ale jeżeli przychodzisz do Niego, dzisiaj na przykład przed, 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 przed nabożeństwem, przed spotkaniem, yy, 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 Jonatan ma po prostu zachłanną naturę, zabawki muszą być wszędzie. Ma, myśmy pozwolili, że może tutaj się bawić w gościnnym pokoju, ale chyba nie słucha, ale, ale yy, bo są wakacje, yy, ale mówimy, żeby, żeby to sprzątnął. Ja już nie mogłem, jak skaczesz z zabawki na zabawkę, że jeżeli już zdejmiesz papcie, no to skaczesz wysoko. I po prostu y, mówię, żeby to zrobił, a on, oczywiście walka trwa, ale on jest tym przykładem drugiego, tego syna, który, który mówi, że nie, ale to zrobi. Y, y, i, i, i ja już szedłem y, do góry, a, a Jonatan mówi, kocham cię tata. Jeśli to kocham cię tata, po prostu już mu, już mu przebaczyło wszystko. Wszystko mu złamało, wszystko mi złamało w sercu, a z drugiej strony patrzę, on bierze wszystkie zabawki do ręki i po prostu zanosi do, do, do góry. Bóg jest wspaniałym Bogiem.
Ale teraz są tu.
I pokuta, pokuta to nie są tylko słowa, tylko pokuta to są czyny. I na tym musimy przerwać. Amen. Hallelujah. Amen.
Pa.